W ostatnim czasie w sieci możemy znaleźć coraz więcej artykułów bądź filmów na YouTubie pokazujących, że atrybuty szybkości oraz przyspieszenia są zdecydowanie ważniejsze aniżeli inne w grze. Na tym kanale jest już odcinek na temat budowy taktyki w oparciu o te właśnie dziesięć atrybutów i te dwa oczywiście wchodzą w ich zakres, ale co by było? Poprowadzili jedną ze średnich europejskich drużyn top pięć, no i doprowadzili na przykład którąś z nich do europejskich pucharów lub do Ligi Mistrzów, a robili to wszystko w oparciu o przyspieszenie i szybkość. No to myślę, że moglibyśmy się tutaj przychylić do tej tezy, że ci wszyscy ludzie, którzy tak rozpisują się o tych dwóch atrybutach, mieli rację. Po dwie drużyny z każdej ligi i skorzystamy z koła losującego, który wyłoni nam drużynę, którą poprowadzimy. Uwaga, uwaga! Zwolnienie blokady i startujemy. Na kogo padnie? Uwaga, uwaga, uwaga! Przechodzimy do Ligi Francuskiej, Ligue jeden. A drużyną, którą poprowadzimy, jest tak, Montpellier. Wymagania co do tego sezonu są takie, że mamy zakończyć rozgrywkę w środku tabeli, więc jest to to, o co nam chodzi. Także będziemy chcieli z tym składem awansować do europejskich pucharów. Zobaczymy, czy uda się zrobić to w tym sezonie. Zaraz lukniemy, jak to wygląda, jeśli chodzi o te dwa atrybuty, które w tym odcinku bierzemy pod uwagę. Pod koniec następnego sezonu, na koniec oczywiście mamy być w górnej połowie tabeli rozgrywek i na przestrzeni tych pięciu sezonów nie ma nic, co poza to wykracza, a my będziemy chcieli to zrobić. Styl taktyczny, którym będziemy grali w oparciu o te dwa atrybuty, oczywiście będzie to albo gegenpress, ewentualnie mogłoby to być gra skrzydłami, płynny kontratak, może jeszcze bezpośredni kontratak, czyli wszystkie te style, gdzie przyspieszenie i szybkość odgrywają bardzo duże znaczenie. W tym momencie zdecydujemy wybrać gegenpress, ale zobaczymy, może uczynimy tu jakieś zmiany, formację wprowadźmy sobie obojętnie jaką, bo jak będziemy do tego podchodzić? No oczywiście e, zawodników, jeżeli sobie posortujemy, tutaj w tym momencie mamy narzędzie F M Data Lab. Jest to program, który pokazywałem w odcinku na temat analitycznego podejścia do taktyki. On się chyba nazywa Analitycznie rzecz biorąc. Dla tych, którzy go jeszcze nie widzieli, gorąco zachęcam do obejrzenia. W każdym razie tutaj mamy możliwość posortować sobie zawodników według szybkości. Co prawda tutaj jeszcze jest pod uwagę brana zwinność, no ale dobra, to nam aż tak bardzo nie będzie przeszkadzać. W każdym razie e, mamy tutaj całą naszą drużynę, czyli pierwszy skład, drugi skład oraz drużyny młodzieżowe. Widzimy, że najszybszym zawodnikiem w naszej drużynie jest Musa Al-Tamari, więc jest to piłkarz, który na pewno znajdzie się w pierwszym składzie i w zależności od tego, jaka jest jego mm, odpowiednia pozycja, a nawet jeżeli nie będzie, to i tak będziemy starać się go tam obsadzić i to samo zrobimy z innymi piłkarzami z naszego składu. Najszybszych naszych piłkarzy mamy już w składzie. Większość zawodników gra na swoich naturalnych pozycjach, ale biorąc pod uwagę to, że w piątce naszych najszybszych zawodników był na przykład Koulibaly oraz tą samą ulubioną pozycją jest Lewe skrzydło Nordina, a właściwie to prawe, no ale wszystkich tych zawodników musieliśmy jakoś e, obsadzić. Wobec tego jeden z najlepszych naszych zawodników według gwiazdek i właśnie zobaczymy, na ile to się sprawdza, e, to jest Savanier, e, czyli nasz ofensywny pomocnik, który powinien grać tu w miejsce Koulibaly'ego, rozpocznie na ławce rezerwowych, a nasi najszybsi piłkarze będą w składzie. Widzimy już tutaj, że co do tego parametru najwolniejszymi zawodnikami są środkowi obrońcy, więc za chwilę zobaczymy, kogo ewentualnie na rynku transferowym moglibyśmy pozyskać. Niestety budżet płacowy wynosi zero, także bardziej musimy się skupić nad wypożyczeniem albo na kimś, na kogo naprawdę ten, ta płaca byłaby bardzo niska, więc zobaczyliśmy sobie tutaj, kto ewentualnie byłby zainteresowaniem przejściem do Montpellier. No i widzimy, że reputacja światowa tego zawodnika jest to tylko pół gwiazdki, ale Tyler Magloa, czy jak to tam się czyta, e, przyspieszenie między osiemnaście a dwadzieścia, szybkość między szesnaście a dwadzieścia, środkowy obrońca i jest to zawodnik, któremu na pewno się e, przyjrzymy. E, na początku zaobserwujemy go e, przez tydzień i dodatkowo e, no, tych takich zawodników, gdzie to jest najwyższe e, i zobaczymy, kogo będziemy mogli z nich zakontraktować. W międzyczasie, kiedy czekamy na raporty o tych szybkich obrońcach, my ustalamy punkt ciężkości w treningu taki, żeby wszyscy nasi piłkarze trenowali szybkość. A tutaj jest lista osiemdziesięciu czterech piłkarzy, na temat których co do scoutingu mamy przyzwoitą wiedzę. Widzimy, że na sam szczyt tej listy wyłania się Mateo Lisica, jest to zawodnik chorwacki. My w tym momencie zleciliśmy jego scouting. On występuje na pozycji prawego skrzydłowego, także tak na wszelki wypadek, gdyby ten podstawowy zawodnik miał kontuzję, no to moglibyśmy z niego skorzystać. Kogo jeszcze? Mamy tu Cedrica Bakambu. Co prawda w ataku mamy szybkiego zawodnika, ale on przyspieszenie i szybkość ma piętnaście, dodatkowo jest na liście do wypożyczenia. Pośledzimy sobie paru tych piłkarzy i zaraz zobaczycie, z kim udało nam się podpisać umowę. Atrybuty tego zawodnika w naszym zespole ciężko będzie przebić. Dołącza do nas Tyler Maglois, czyli ten, którego na początku skautowaliśmy. Przyspieszenie osiemnaście, szybkość osiemnaście i on z miejsca przychodząc do nas Northampton, czyli e, drużyny, której reputacja sięga mniej więcej tak jak drugi szczebel polskich rozgrywek, będzie w pierwszym składzie drużyny Montpellier i zobaczymy, na co jego szybkość się zda. Już nie mogę się doczekać, e, jak na to odpowiedzą kibice, którzy w tym momencie oceniają go na dwa plus, ale zaraz zobaczycie, jak on potrafi biegać. I to już koniec transferów, jeśli chodzi przynajmniej o tą pierwszą rundę lub nawet cały sezon, a kiedy porównamy sobie naszych zawodników na tle całej ligi, biorąc pod uwagę te parametry, no to nie jest tak, jak byśmy oczekiwali, bo w szybkości póki co jesteśmy na ósmym miejscu, a w przyspieszeniu jesteśmy nawet po niżej średniej na dwunastym i zaczynamy symulację sezonu pierwszego.
Uwaga, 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 jest! Mamy to! Montpellier! Taki cel sobie tak po cichu, bardzo po cichu, nikomu nie mówiliśmy tego na głos, postawiliśmy, jesteśmy w Lidze Mistrzów, a początek sezonu mieliśmy znacznie lepszy i prawie przez połowę sezonu biliśmy się o mistrzostwo, ale potem oczywiście już było dużo gorzej. Wróciliśmy do tego mniej więcej, co graliśmy. Na początku to wyglądało trochę poniżej oczekiwań, ale miejsce zajmujemy na pewno powyżej oczekiwań, bo Montpellier w przyszłym sezonie będzie mierzyć się w europejskich pucharach. No po prostu nie bywało, ale zobaczmy, komu my to zawdzięczamy. Więc jeżeli sobie przejdziemy do analizy najszybszych zawodników, to jest oczywiście nasz niedawno, znaczy niedawno, mamy już dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, przed rozpoczęciem sezonu środkowy obrońca. E, w każdym razie, no u niego te występy nie były zbyt dobre. No oczywiście to pewnie wynika z tego, że nie tylko i przyspieszeniem i szybkością F M A zbudowano, ale on nie pomógł sobie tymi innymi atrybutami. Gdyby w skoczności było lepiej, no ale oczywiście tutaj e, w tym teście patrzyliśmy tylko na te dwa inne atrybuty. E, krycie gra głową tutaj wyglądało u niego całkiem nieźle, no ale na pewno to, że te inne atrybuty nie pomagały, trochę na to wpłynęło. sześć sześćdziesiąt siedem, czyli no poniżej raczej e, ligowej średniej. Ale kiedy popatrzymy sobie już e, w to, co wymagamy od środkowego obrońcy, czyli mamy wślizgi na poziomie takim lekko poniżej średniego, gra w, e, gło-, głową fatalna, e, pięćdziesiąt cztery procent tylko wygranych pojedynków główkowych. Jeśli chodzi o wybicia jeden przecinek trzy, no to to jest już dość dobrze, prawie wysoko. Także no, wybicia całkiem nieźle. Zablokowane sytuacje w okolicach średniej ligowej i wybicia, przepraszam, i przechwyty w okolicach dwóch, czyli średnie to są wymagane takie dwa przecinek piętnaście, ale spójrzcie na to z tej strony, biorąc pod uwagę, że my na poziomie Ligue jeden, czyli pięć pie-, w piątce najlepszych lig w Europie i to, że za tego zawodnika zapłaciliśmy tylko dwadzieścia siedem tysięcy, no to chyba musicie przyznać, że ten zawodnik spisał się znacznie, mimo wszystko znacznie powyżej oczekiwań. Jego kolega w obronie, Diarra, te inne atrybuty oczywiście były dużo lepsze, ale przyspieszenie, szybkość to było kolejno piętnaście i czternaście. Ciut więcej, aczkolwiek za tego zawodnika również zapłaciliśmy więcej, siedemset tysięcy, więc biorąc pod uwagę przepaść cenową, no to oczywiście e, Mamadou Diarra powinien spisywać się znacznie lepiej. E, lepiej było w wygranych pojedynkach główkowych, ale nie dużo, bo tu mamy sześćdziesiąt cztery procent. Wślizgi też były lepsze. E, <clears throat> czyszczenie sytuacji jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć, tu też było lepiej. No nie, nie, biorąc pod uwagę te wszystkie statystyki, naprawdę wyglądało to znacznie lepiej. Przechwyty, e, dwa sześćdziesiąt pięć, progresywne podania mniej, czyli bardziej do przodu, pomimo tego, że na pozycji obrońcy grającego piłką występował Diarra, a ten wcześniej omawiany zawodnik tych progresywnych podań miał trochę więcej, bo to było prawie pięć. Najszybszym, e, zawodnikiem, e, kolejnym, o tak powiem, znaczy nie, po tym pierwszym środkowym obrońcy, Jest Musa Al-Tamari. On mimo tego, nawet jeżeli byśmy patrzyli, kto miałby grać na tej pozycji, czy to grałby on, czy grałby ktoś inny, no może bardziej Nordin, aczkolwiek Nordina postawiliśmy na lewej stronie pomocy, no bo musieliśmy jakoś ich tu wszystkich porozdzielać. No w każdym razie Al-Tamari mógłby być w pierwszym składzie, ale by nie musiał, ale spisał się bardzo dobrze, siedem goli, dwie asysty, sześć siedemdziesiąt osiem to była jego średnia. U niego, co my dobraliśmy pod uwagę, on grał na pozycji, to był schodzący napastnik, czyli można powiedzieć, byłoby to, byłoby to, jeszcze raz sobie tu do niego wrócimy. No, pomoc, jeżeli chodzi o kreację, zero przecinek pięćdziesiąt pięć, mogłoby być trochę lepiej, o kurczę, progresywne podania, no ale on raczej za to nie był odpowiedzialny, chyba, chyba nie to powinniśmy brać, wziąć pod uwagę, e, może, mm, czy to provider, oczekiwane asysty mm, zero przecinek jeden na mecz, jeżeli chodzi o expected goal, to wyglądało to zero osiemnaście, ale u niego skuteczność, u niego, u niego takie suche fakty, dwie asysty tylko, ale strzelił siedem goli, chociaż te oczekiwane miał tylko zero przecinek osiemnaście, więc mogłoby to być trochę poniżej oczekiwań. Jak to wyglądało po drugiej stronie pomocy? Nordin, u niego wyglądało to wprost zjawiskowo. Pomimo tego, że on w ogóle był niezadowolony na początku sezonu, bo stwierdził, że po tym sezonie odejdzie, ale powiedzieliśmy mu, że jak znajdziemy godnego zastępcę, no to wtedy może sobie odchodzi, ale na razie dla nas pograj. Uwaga, trzydzieści siedem meczy i było tu double-double, jedenaście bramek i czternaście asyst, przyspieszenie szesnaście, szybkość piętnaście, ale oczywiście te inne atrybuty wyglądały dobrze. Teraz mamy ofensywnego pomocnika, który niechętnie raczej gra na tej pozycji, bo w każdym meczu on był niezadowolony, przynajmniej w tych sparingowych, no, sparingowych, bo potem poszliśmy z symulacją. U niego zdecydowanie wybijała się to przyspieszenie i szybkość. Uwaga, w co drugim meczu strzelał bramkę. trzydzieści sześć meczy, oczywiście w trzech meczach w Pucharze Francji zdobył dziewięć goli, ale nawet jeżeli wzięlibyśmy pod uwagę same występy ligowe, osiem bramek i cztery asysty, bardzo dobrze się spisał, a na pewno któryś z tych trzech omawianych, gdzie wszystkich statystyki wyglądały znakomicie, usiadł był na ławce rezerwowych, bo wpuścilibyśmy tam kogoś innego. Touré, przyspieszenie jedenaście dwanaście, więc jego sobie może tutaj darujemy. Zobaczmy, jak to wyglądało po bokach. czternaście czternaście. Sylla, aczkolwiek te inne atrybuty na podobnym poziomie sześć przecinek osiem i tutaj oni byli wingbackami, wślizgi dwa siedemdziesiąt siedem, bardzo dobrze. No, w każdym tym aspekcie Jego statystyki wyglądały naprawdę dobrze. Na prawej stronie obrony grał szesnaście przyspieszenie i szesnaście szybkość, ale czy on tak miał na początku? Chyba tutaj były jakieś postępy. E, biorąc pod uwagę jego karierę, czy coś tu wzrosło? Chyba nie, chyba tak zostało. No to może tak było. E, w każdym razie e, zobaczmy w szczegółach. E, no tak, ślizgi trzy, dryblingi, udane dryblingi na mecz, chociaż u niego dryblingi też były dobre chyba. trzynaście, no, ale to, że na pewno był szybki, pomagało mu lepiej e, dryblować. E, w pressingu również bardzo dobry, trzy trzydzieści trzy i ta szybkość na pewno mu to pomagała. Dośrodkowania udane na poziomie jeden przecinek trzydzieści dziewięć, a one są tylko dziewięć, więc na pewno to, że on szybciej potrafił się rozpędzić i znaleźć lepszą pozycję do dośrodkowania, na pewno to mu w tym pomagało. Zarząd oczywiście jest bardzo zadowolony z naszej pracy i dostajemy najwyższą możliwą ocenę sześć. Weźmy pod uwagę również to, że całego sezonu odbyła się symulacja, a weźcie pod uwagę, co by było, gdybyśmy do każdego meczu podchodzili w sposób indywidualny, wystawiali zawodników ze względu na ich formę, morale, gdybyśmy przeprowadzali e, zmiany taktyczne w zależności od tego, jakby nam szło w meczach. Ja myślę, że wtedy rezultaty mogłyby być zupełnie inne. Co nam ten eksperyment mówi? Hmm. Nie tylko przyspieszenie i szybkość to, to są te atrybuty, które musimy wziąć pod uwagę, ale jeżeli dodamy do tego, że będziemy rekrutować naszych zawodników według tych dwóch parametrów i te inne, które są ważne dla danej pozycji, weźmiemy pod uwagę, dodamy do tego skoczność, dodamy do tego dribbling, weźmiemy pod uwagę oczywiście aspekty mentalne, takie jak przewidywanie i koncentracja. One mogą być trochę poniżej, ale na pewno nie ulega wątpliwości, że przyspieszenie i szybkość znacznie wybijają się poza te atrybuty, więc wniosek z tego jest taki, oczywiście tylko na przestrzeni tego jednego sezonu, że na pewno odgrywają niebagatelne znaczenie w naszej grze. Zachęcam do dyskusji w komentarzach, jak wypadają Wasze testy albo jakie są Wasze doświadczenia z tego typu no, eksperymentami albo testowaniem w Waszych save'ach. Jeżeli Wam podobał się ten odcinek oraz ta forma eksperymentu, dajcie znać również w komentarzach. Zachęcam również do polubienia, jeżeli Wam się podobało. Także do zobaczenia i usłyszenia już niedługo. Na razie i pozdrawiam.